Prawa wspólnie z Ministerstwem Pracy stworzyli projekt ustawy, która zakłada rozszerzenie uprawnień kombatanckich na wszystkie osoby represjonowane i walczące o wolną Polskę po II wojnie światowej. Anna Morawska.
Za taką, ale również taką ofiarę należy się zadośćuczynienie, uważają opozycjoniści z czasów PRL.
Nasze pokolenie doprowadziło do odzyskania przez Polskę wolności i niepodległości. Więc tak naprawdę i tak jesteśmy jednym wielkim środowiskiem, które powinno być tymi świadczeniami czy tymi dobrodziejstwami objęte.
Opozycjoniści oczekują takich samych uprawnień, jakie mają kombatanci wojenni. Możliwości szybszego przejścia na emeryturę, dodatku do emerytury, wydłużonego urlopu, ulgi energetycznej czy możliwości ubiegania się o rentę inwalidy dla osoby represjonowanej.
Uważamy za potrzebne i konieczne, a żeby ta ustawa bardziej satysfakcjonowała to środowisko, tak, które jest ogromnie doświadczone, które się porwało kiedyś z motyką na słońce, okazało się, że słusznie.
Osoby represjonowane przez władze komunistyczne również od pół roku mogą ubiegać się w sądzie o jednorazowe odszkodowania. Stanisław Pietrzak z Wielunia w stanie wojennym został internowany. Nie zastanawiał się długo nad złożeniem wniosku o odszkodowanie.
ZUS w wieku 60 lat orzekł, że jestem sprawny do pracy i zabrał mi rentę. Zmusił mnie do tego, że jestem w tej chwili bez środków, to znaczy spowodował, że jestem bez środków do życia.
Jednak wniosków w sądach jak na lekarstwo.
Do dnia dzisiejszego wpłynęły trzy.
Ofiary PRL-owskich represji mogą liczyć na odszkodowania do 25 tysięcy złotych. Anna Morawska, Wiadomości.